Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektóre małżeństwa tracą blask, podczas gdy inne zdają się zyskiwać na intensywności z upływem lat? Odpowiedź, moi drodzy, nie tkwi w wielkich gestach czy w wielkich słowach, ale w drobnych nawykach, które pielęgnujemy lub porzucamy na przestrzeni czasu. Dziś chciałbym podzielić się z wami czymś, czego nauczyłem się, obserwując dziesiątki par przez moje długie życie. W prostocie każdego dnia kryją się sekrety, które mogą wzmocnić lub zniszczyć najcenniejsze połączenie, jakie mamy z naszym partnerem. To delikatny, ale niezbędny temat. Przeanalizujmy razem nawyki, które, często nieświadomie, cicho podkopują namiętność i czułość w tak wielu małżeństwach. Usiądź ze mną, bo ta historia to coś więcej niż słowa, to wezwanie do świadomości, zaproszenie do odzyskania tego, co naprawdę ważne, zanim będzie za późno. Małżeństwa nie rozpadają się nagle. To powolny, niemal niezauważalny proces, który zaczyna się od drobnych potknięć. Zawsze mówię, to niewielkie konflikty niszczą więź między dwojgiem ludzi, ale nawyki, które pielęgnujemy, nie zdając sobie z tego sprawy. Wyobraź sobie parę, która na początku dzieli się wszystkim głębokimi rozmowami, wymownymi spojrzeniami i nawet najmniejszymi radościami dnia. Z czasem jednak zaczynają się oddalać. Poranny pośpiech, cicha kolacja, telefon, który zastępuje uwagę. Małe czyny, ale razem tworzą niewidzialny mur między nimi. Nawyki, takie jak zapominanie o komplementach czy nieuznawanie jakości drugiej osoby, są jak krople, które korodują skałę bliskości. Czy kiedykolwiek widziałeś rzekę rzeźbiącą dolinę? Nie dzieje się to od razu, ale na przestrzeni wielu lat. Tak samo jest w związkach. A potem następuje zaniedbanie dbałości o własną obecność. Nie chodzi tu o próżność, ale o utrzymanie starań, aby być atrakcyjnym w oczach drugiej osoby. Łatwo popaść w komfort i zrezygnować z małych gestów, które kiedyś zdobyły serce twojego partnera. Cisza, moi drodzy, to kolejna powolna trucizna.
Nie ta cisza, która przynosi spokój, ale cisza wynikająca z lekceważenia. Kiedy przestajemy dzielić się naszymi myślami i uczuciami, tworzymy przepaść, którą trudno będzie wypełnić. Te nawyki, które mogą wydawać się niewinne na początku, gromadzą się jak kurz na starym meblu. Pewnego dnia patrzysz i zauważasz, że to, co kiedyś błyszczało, teraz jest przytłumione, a praca nad przywróceniem blasku może być ogromna. Ale posłuchajcie dobrze, nic z tego nie jest ostateczne. Tak jak zaniedbany ogród może znów zakwitnąć pod opieką, tak również związki mogą być odbudowane. I o tym chcę teraz mówić, o tym, jak dostrzegać te znaki, zanim będzie za późno. Zawsze mówię, że małżeństwo jest jak delikatna roślina. Potrzebuje wody, światła i stałej troski, aby zdrowo rosnąć. Jednak wielu par nie dostrzega alarmujących sygnałów, które wskazują, że coś jest nie tak. To jak zwiędły liść, który ignorujemy, aż cała roślina zaczyna więdnąć. Jednym z pierwszych sygnałów jest emocjonalne oddalenie. Zauważyliście, jak cisza między dwojgiem ludzi, którzy się kochają, może być głośniejsza niż jakiekolwiek kłótnie. Kiedy para przestaje dzielić się swoimi radościami, smutkami czy nawet drobnymi wydarzeniami z dnia, więź zaczyna słabnąć. Innym sygnałem jest utrata zainteresowania spędzaniem czasu razem. Nie mam na myśli tylko wielkich podróży czy wydarzeń, ale małych chwil oglądania filmu, wspólnego gotowania czy po prostu rozmowy przed snem. Kiedy te chwile przestają być priorytetem, jakby część połączenia stopniowo znikała. A także nawyki ciągłej krytyki. Ach, jak to może być toksyczne! Jedno ostre słowo, spojrzenie pełne dezaprobaty czy nawet ton głosu przepełniony niecierpliwością, wszystko to kumuluje żal. Zamiast wzmacniać partnerstwo, te postawy tworzą atmosferę napięcia i dyskomfortu. Zaniedbanie wyglądu, brak spontanicznych oznak czułości, fizyczne oddalenie. To wszystko są sygnały, że coś wymaga poprawy. Zwróćcie uwagę, rozpoznawanie tych sygnałów nie jest powodem do rozpaczy, lecz szansą.
To jak odkrycie pęknięcia w ścianie waszego domu, zamiast je ignorować, możecie podjąć działania, aby naprawić je, zanim stanie się poważniejszym problemem. Ważne jest, aby zrozumieć, że nic nie jest stracone. Małżeństwo, jak każda relacja, przechodzi przez różne cykle. Niektóre chwile będą trudniejsze, inne lżejsze. Jeśli dostrzegacie, że coś jest nie tak, to oznacza, że wciąż jest nadzieja. W końcu małżeństwa, które przetrwają, to nie te bez problemów, lecz te, w których obie osoby decydują się, dzień po dniu, dbać o siebie nawzajem i o swoją relację. Czego nauczyłem się przez moje 90 lat? Wielkie zmiany często zaczynają się od małych kroków. Kiedy dostrzegamy, że coś w naszym małżeństwie jest niezrównoważone, odpowiedzią nie jest rozpacz, lecz działanie. Małe codzienne gesty mają moc przekształcania tego, co wydawało się stracone, w coś jeszcze silniejszego. Zacznijmy od dialogu. Komunikacja jest podstawą każdego trwałego związku. Wiele par unika mówienia o tym, co czują, boją się kłótni lub wierzą, że druga osoba powinna po prostu zrozumieć. Ale to tak nie działa. Jeśli coś was niepokoi, trzeba to powiedzieć. Nie oskarżając, ale z szczerością i szacunkiem. Czuję, zamiast ty robisz. Małe zmiany w sposobie mówienia mogą przynieść wielkie zmiany w tym, jak jesteśmy słyszani. Kolejnym potężnym aspektem jest czas spędzany w jakościowy sposób. W codziennym pośpiechu łatwo zapomnieć o poświęceniu chwil wyłącznie dla partnera. Nie musi to być coś wielkiego. Spacer na świeżym powietrzu, prosty obiad w domu czy nawet wyłączenie telefonów na godzinę, by porozmawiać bez rozproszeń, mogą zdziałać cuda. Liczy się obecność, bycie naprawdę tam. A dotyk? Ach, jak wielką moc ma dotyk! Trzymanie się za ręce, długie uściski, niespodziewane pocałunki. To proste gesty, ale pełne znaczenia. Często to dotyk ponownie łączy w miejscach, gdzie słowa zawiodły. Nie lekceważcie wpływu fizycznych przejawów uczucia. Teraz porozmawiajmy o znaczeniu przypomnienia sobie, dlaczego. Dlaczego wybraliście tę osobę? Co sprawiło, że się zakochaliście?
Powracanie do szczęśliwych wspomnień razem to sposób na wydobycie tego, co naprawdę ważne. Przeglądanie starego albumu ze zdjęciami, rozmowa o podróżach czy ważnych momentach, które przeżyliście. Te wspomnienia to nie tylko nostalgia, mają moc, by na nowo wzbudzić uczucia. Jest jeszcze coś istotnego, co wielu zaniedbuje – dbanie o siebie. Zdrowy związek zaczyna się od zdrowych osób. Obejmuje to dbanie o zdrowie, dobrostan emocjonalny, a nawet o własny cel w życiu. Kiedy czujesz się dobrze ze sobą, łatwiej jest szczerze i lekko oddać się drugiemu. Pamiętajcie, nie chodzi o naprawianie drugiej osoby, lecz o wspólne tworzenie środowiska, w którym oboje mogą rozkwitać. Każdy gest, nawet ten najmniejszy, jest jak kropla wody, która zasila glebę relacji. Sekret tkwi w wytrwałości, nawet gdy grunt wydaje się suchy. Bo z cierpliwością i oddaniem ogród zawsze zakwitnie. Jest coś, czego wielu nie rozumie. Małżeństwo jest jak pole do uprawy. Jeśli zaniedbujemy opiekę, chwasty rosną i duszą najcenniejsze rośliny. Ale z uwagą i poświęceniem możemy odzyskać nawet najbardziej wyjałowioną glebę i sprawić, że relacja rozkwitnie w bogactwie i życiu. Odbudowanie więzi w małżeństwie nie wymaga wielkich gestów czy spektakularnych deklaracji. Wręcz przeciwnie, to małe kroki mają znaczenie. Zacznijcie od prawdziwego słuchania siebie nawzajem, bez przerywania czy oceniania. Pytajcie, jak się czuje druga osoba, co myśli, jakie ma marzenia i obawy. Słuchanie, moi drodzy, to dar cenniejszy niż jakikolwiek klejnot. Innym potężnym narzędziem jest empatia. Postawcie się w miejscu partnera. Starajcie się zrozumieć jego działania i uczucia z jego perspektywy. Kiedy porzucamy potrzebę bycia zawsze w racji, otwieramy przestrzeń na wzajemny rozwój. Silne małżeństwo to nie kwestia wygrywania kłótni, ale wspólnego pokonywania życiowych wyzwań. Dlaczego więc nie zrewolucjonizować wyjątkowych momentów? Zaplanujcie coś niespodziewanego, jak kolację niespodziankę lub list napisany odręcznie. Takie gesty pokazują, że miłość nadal jest żywa i pulsująca. Nie chodzi o to, by zaimponować, ale by przypomnieć sobie nawzajem. Codziennie wybieram ciebie. Kropka.
Teraz porozmawiajmy o wdzięczności. Ach, jak bardzo nie doceniamy mocy słowa dziękuję. Dziękujcie nie tylko za wielkie wysiłki, ale także za drobne codzienne gesty. Czy to za przygotowanie posiłku, pomoc w obowiązkach domowych, czy po prostu za to, że jesteście razem. Wdzięczność jest jak lustro, które odbija i potęguje miłość. Nie zapominajmy także o odnowieniu poczucia partnerstwa. Małżeństwo to nie rywalizacja, ale zjednoczenie sił. Dzielcie się obowiązkami, wspólnie celebrujcie sukcesy i wspierajcie się w trudnych chwilach. Każde wspólne pokonane wyzwanie wzmacnia więź i czyni związek bardziej odpornym. Pamiętajcie, drodzy, że nie ma idealnego małżeństwa, ale są małżeństwa budowane na szczerych staraniach. A piękno tkwi właśnie w podróży, w niedoskonałościach, które czynią nas ludźmi, w błędach, które nas uczą i w pojednaniach, które nas zbliżają. To, co się liczy, to nie to, gdzie jesteście dzisiaj, ale decyzja, by iść dalej razem, krok po kroku, z miłością, szacunkiem i wiarą w przyszłość, którą budujecie ramię w ramię. Gdy patrzę wstecz na swoje życie, dostrzegam, że najcenniejsze chwile to te, w których zdecydowaliśmy się walczyć o to, co naprawdę ma znaczenie. Małżeństwo nie jest definiowane przez trudności, które napotyka, ale przez sposób, w jaki partnerzy decydują się je przezwyciężać razem. Odkrywanie na nowo więzi w związku może być jedną z najbardziej transformujących podróży, jakie przeżyjecie. To nie tylko kwestia ratowania małżeństwa. Chodzi o stworzenie czegoś jeszcze silniejszego niż wcześniej. Na początek odwiedźcie wspomnienia, które was połączyły. Może warto sięgnąć po stary album ze zdjęciami lub przypomnieć sobie piosenkę, która zaważyła na waszej historii. Te wspomnienia mają niesamowitą moc, by na nowo rozpalić płomień uczucia. Ponadto, uczcie się celebrować małe zwycięstwa dnia codziennego. Jeśli przez cały tydzień udało się wam nie kłócić o te same sprawy lub znaleźliście chwilę, by zaśmiać się razem, to już jest powód do radości. Szczęście nie tkwi w wielkich wydarzeniach, ale w sumie chwil, w których wybieracie priorytet dla dobra drugiej osoby. Kolejną kluczową sprawą jest nigdy nie przestawać poznawać partnera. Nawet po wielu latach razem zawsze jest coś nowego do odkrycia.
Zapytajcie o marzenia, które się zmieniły, o lęki, które się pojawiły, lub o małe rzeczy, które przyniosły radość w ostatnim czasie. Okazywanie autentycznego zainteresowania osobie obok wzmacnia więź w sposób, który trudno opisać. I oczywiście, nie bójcie się prosić o pomoc, jeśli zajdzie taka potrzeba. Czasami zewnętrzne spojrzenie, czy to mądrego przyjaciela, czy profesjonalisty, może dostarczyć wglądu, którego być może nie dostrzegacie samodzielnie. Ważne jest, aby uznać, że proszenie o pomoc nie jest oznaką słabości, lecz odwagi i zaangażowania w przyszłość waszego związku. Pamiętajcie, drodzy, że miłość jest jak rzeka. Czasami płynie spokojnie, innym razem napotyka bystrza, ale z troską i determinacją zawsze znajduje swoje ujście. Każdy krok, który podejmujecie, aby wzmocnić partnerstwo, jest świadectwem waszej zdolności do pokonywania wyzwań i tworzenia wspólnego życia pełnego sensu. Jeśli ten tekst skłonił was do refleksji, zapiszcie się na nasz kanał, aby otrzymywać więcej mądrości i inspirujących historii. Podzielcie się tym z kimś, kto może skorzystać z tych słów, i pozostańcie z nami w tej podróży nauki i rozwoju. Do zobaczenia, moi drodzy!